Ćwiczenie trzecie, strona 75. Wyznacz zbiór A minus B. No i teraz jak wygląda w takim razie A i jak wygląda B? A to jest przedział od minus 5 do 4, przy czym minus 5 jest domknięta, czwórka również. No i B to będzie minus 3 do minus 1, obustronnie pootwierane. No i narysujmy sobie ten nasz przedział, czyli mamy tak, minus piątkę domkniętą, minus trójkę otwartą, minus jedynkę otwartą i czwórkę domkniętą. To jest nasze A, to jest nasze B, czyli widać, że B zawiera się w A. To znaczy, że różnica A minus B to będzie przedział od minus 5 do minus trójki, ale domkniętej, bo to jest ta część tutaj, tak? Zabieramy, wycinamy to B, czyli minus trójki nie wycinamy, więc ona zostaje. No i suma i analogicznie minus jedynka do czwórki, minus jedynki nie wycinamy, więc ona zostaje. No i to jest podpunkt A. Dalej podpunkt B i w podpunkcie B mamy tak. A równe minus 3 do 5, przy czym minus 3 jest domknięte, a piątka otwarta i B od 2 do 5 drugich, dwójka domknięta, 5 drugich otwarte. Rysujemy oś. Na osi zaznaczamy minus trójkę zamalowaną. Dalej mamy dwójkę zamalowaną, 5 drugich otwarte i piątka otwarta. Minus 3 do 5 to jest A, B to 2 do 5 drugich, czyli znów B zawiera się w A, czyli A minus B to jest minus 3 domknięte do dwójki otwartej. Dlaczego otwartej? Ona była w B, więc ją zabraliśmy z A, więc już jej tam nie ma. I suma, i teraz tak, 5 drugich nie należało do B, więc go nie zabraliśmy, więc zostaje. I piątka otwarta. Kolejny podpunkt C. I w podpunkcie C mamy tak. A to jest minus 3 do nieskończoności, ale minus trójka jest domknięta. I B to jest minus 1 do 2, minus 1 domknięte Minus 1 domknięte, dwójka otwarta. No, rysujemy. Mamy tak, minus 3 zamalowane, minus 1 zamalowana i dwójka otwarta. I teraz tak, minus 3 do nieskończoności to jest A, minus 1 do 2 to jest B, czyli znów B zawiera się w A, czyli A minus B to jest minus 3 do minus 1, przy czym minus 1 jest otwarta, bo zabraliśmy ją z A, więc już jej tam nie ma. I suma 2 do nieskończoności, ale 2 domknięte. I teraz znów dlaczego? Dlatego, że nie było jej w B, więc jej nie zabraliśmy z A, więc ona tam została. Więc ona tam została. I przechodzimy do podpunktu D. I w podpunkcie D mamy tak. A to są wszystkie liczby należące do, czyli rzeczywiste, tak, należące do liczb rzeczywistych, a B to będzie przedział od minus 3 do 1 i to jest przedział obustronnie domknięty. Co to oznacza? No to oznacza tylko tyle, że jak sobie to naniesiemy, to B to będzie minus trójka do jedynki, a A to jest całość. To oznacza, że jeżeli od całości odejmiemy B, to zostanie nam A minus B, czyli od 1 do